Musicie zdawać sobie sprawę, mówił Karol Wojtyła, że w wysiłku ducha, który ma na celu scalenie tego wszystkiego, co dobre, liczy się każdy wysiłek człowieka. Każdy wysiłek mający na celu być dobrym, stawać się lepszym i szlachetniejszym. Każdy taki wysiłek się liczy. Każdy taki wysiłek przyczynia się do scalenia tego, co Kościół uważa za swoje zadanie i obowiązek. Niech te słowa staną się dla Uniwersytetu mottem na najbliższy rok akademicki i dla każdego z nas na dzień dzisiejszy i na każdy dzień naszego życia. Być dobrym, stawać się lepszym i szlachetniejszym.
Naszym gościem jest dzisiaj ksiądz profesor Władysław Zuziak, rektor Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła II w Krakowie. Witam serdecznie.
Witam i pozdrawiam wszystkich.
Księże rektorze, rozpoczęliśmy nowy rok akademicki i chciałbym zapytać na początku, jakie plany, jakie wyzwania stoją przed uniwersytetem w tym rozpoczętym roku?
W tym nowym roku akademickim mamy śmiałe i optymistyczne zamierzenia i plany. W imieniu całej wspólnoty uniwersyteckiej chcę wyrazić wielką radość z tego tytułu, że otrzymaliśmy dofinansowanie z europejskich funduszy w ramach tak zwanego kapitału ludzkiego Europejskiego Funduszu Społecznego. Idzie o to, żeby pracownicy na danej uczelni, w tym wypadku naszej, mogli doskonalić się zawodowo, zarówno administracyjni pracownicy, jak i naukowo-dydaktyczni. Oprócz tego, tu pragnę wyrazić wdzięczność Urzędowi Marszałkowskiemu, otrzymaliśmy dotację na modernizację sal przy ulicy Franciszkańskiej 1 z takim nachyleniem w stronę osób niepełnosprawnych. Chcemy wyposażyć lepiej te sale w nowoczesne urządzenia, które są dostosowane dla studentów w szerokiej, bym powiedział, perspektywie. Oprócz tego na Wydziale Nauk Społecznych dziekan wraz z całą Radą Wydziału czyni starania i na obecnym etapie skuteczne, tak można powiedzieć. Chodzi o otwarcie studiów trzeciego stopnia w zakresie nauk o rodzinie i nauk o mediach. Jest okazja, żeby podziękować całemu zespołowi, który przygotował te wnioski bardzo poprawnie i mamy nadzieję otrzymać te uprawnienia. Oprócz tego bardzo ważną rzeczą są nasze starania o przekształcenie dotychczasowego Instytutu Prawa Kanonicznego na Wydział Prawa Kanonicznego, więc mam nadzieję, że te starania będą pozytywnie zakończone. Osobiście chcę zwrócić uwagę także na biuro karier, bowiem w uczelniach w Polsce są teraz takie duże wysiłki, aby śledzić los absolwenta. Jest taki program współpracy uniwersytetu ze środowiskiem. Staramy się to czynić. Udaje się nam w niektórych dziedzinach. Nasi absolwenci są dość dynamiczni, zwłaszcza po dziennikarstwie, historii sztuki i tak dalej. I bardzo dużą wagę przywiązuję jak zwykle do współpracy międzynarodowej. W ramach programu Erasmus dla studentów, pracowników administracyjnych i naukowo-dydaktycznych coraz więcej ludzi wysyłamy do innych krajów sąsiednich w Unii Europejskiej, a także przyjmujemy. Chcę się pochwalić tym sukcesem razem z prorektorami i siostrą Edytą Czerwińską, która odpowiada za program Erasmus, że w tym roku przyjmujemy 10 studentów z innych krajów. Wykłady oferujemy w języku angielskim. Te moje marzenia jakoś się spełniają. Dziękuję wszystkim, którzy się do tego przyczynili. Zależy mi bardzo na wzmocnieniu projektów badawczych, żebyśmy się nie ograniczali tylko do naszych katedr i wydziałów, ale bardziej otwierali na inne środowiska naukowe, bo wtedy taki projekt ma większe szanse, bym powiedział, pozyskania tych środków. I wreszcie uniwersytet w roku wiary, który został już otwarty przez papieża Benedykta XVI, czynnie się chcemy włączyć w te uroczystości, ale nie tylko uroczystości, poprzez organizowanie sympozjów naukowych czy jakieś konferencje, ale równocześnie będziemy się starać zgłębić naszą wiarę jako wykładowcy, studenci i myślę, że to jest taka okazja, żeby nie tylko czynić refleksję nad wiarą, ale w duchu nowej ewangelizacji na nowo ją odczytać, bym powiedział, i ten charyzmat wiary nie tylko odczytać, ale rozwijać w sobie i pomagać innym.
W tym kontekście też warto zapytać o liczby, o statystyki, bo one tak najbardziej przemawiają do ludzi. Jeśli to nie tajemnica, to zapytam, ilu studentów, ilu wykładowców obecnie studiuje, pracuje na uniwersytecie?
Myślę, że nie. Ta liczba się waha, gdy chodzi o ilość studentów na całym uniwersytecie, między 3500 a 3700. Udaje się nam zachować tę liczbę nawet w dobie tego początkującego kryzysu demograficznego. Liczba pracowników to 400 osób, zarówno naukowo-dydaktycznie, administracyjnie, jak i pracownicy biblioteki. I w tym roku wedle wstępnego rozeznania, mieliśmy bowiem jeszcze drugą rekrutację we wrześniu, Zgłosiło się ponad 600 kandydatów, z czego jestem zadowolony, bo mieliśmy obawy, że może ich być mniej niż w ubiegłym roku, ale ta liczba jest zadowalająca na obecnym etapie.
A jakie kierunki cieszą się największym zainteresowaniem?
Największym zainteresowaniem jak zwykle kierunek dziennikarstwa, chyba kilka osób na jedno miejsce. Następnie z pracy socjalnej w tym roku jako nowum dużo kandydatów się zgłosiło i zawsze z historii sztuki więcej kandydatów niż liczba miejsc. Natomiast wszystkie inne wydziały naprawdę chcę podziękować dziekanom i podziękowania szczególne dla biura promocji i rekrutacji, tym wszystkim, którzy się przyczynili, że ta liczba w tym roku tak lekko wzrosła, nie zmniejszyła się, a byłem trochę niespokojny w wakacje, to tak niekiedy rano się budziłem i w modlitwie też zanosiłem te błagania, Panie Boże, żeby było jak najwięcej dobrych studentów. Osobiście zawsze się cieszę każdą studentką, studentem, bo to jest radość zarówno dla wykładowców, dziekanów, prorektorów i rektora, jak ci ludzie młodzi są promowani, idą w świat, oby ich było jak najwięcej, bo mają naprawdę szansę, dobrą szansę na naszym uniwersytecie otrzymać takie dobre, pełne, integralne wykształcenie.
Teraz chciałbym, żebyśmy spojrzeli trochę szerzej i chciałbym zapytać księdza rektora, jakie miejsce obecnie ma uniwersytet, jaką rolę według księdza rektora odgrywa, czy też według jakby marzeń księdza rektora mógłby odgrywać uniwersytet w polskiej, ale też patrząc jeszcze szerzej, może światowej nauce.
Pragnę zaznaczyć, że Uniwersytet Papieski z tego tytułu, że jest ten przymiotnik papieski, bardzo zobowiązuje i ta misja uniwersytetów katolickich różni się zasadniczo od innych uniwersytetów. Może już nie w tym posłannictwie naukowo-badawczym czy edukacyjnym, ale przede wszystkim w tej formacji ludzi, bo wiadomo, jeżeli ktoś przychodzi na Uniwersytet Papieski, mimo że oprócz dyscyplin czysto kościelnych są inne dyscypliny pomocnicze, wspomagające zarówno teologię, filozofię, czy prawo kanoniczne, czy historię, to chcę zauważyć, że misja jest duża. Zadania wobec Uniwersytetu Papieskiego, zwłaszcza w dobie współczesnej, no są bardzo wymagające i duże. Chodzi o zgłębianie tej refleksji teologicznej nad wiarą jako taką i uniwersytet ma też trochę przy okazji zasadniczej pracy badawczej i edukacyjnej także wspierać, nie boję się tego powiedzieć, Urząd Nauczycielski Kościoła, w tym sensie, że wyniki tych badań, tych poszukiwań naukowych mają także pomagać współczesnemu człowiekowi w zgłębianiu swojej wiary, w jej rozwijaniu i przede wszystkim zawsze podkreślam, że absolwenci naszego uniwersytetu są obecni w różnych sferach życia publicznego, a więc to nie są tylko dyscypliny czysto kościelne, ale oni mają także swoją wiedzą służyć rodzinie, społeczeństwu i całemu państwu. I nie boję się tego powiedzieć. Oczywiście na pierwszym miejscu Kościołowi, ale ta służba Kościołowi będzie jeszcze bardziej wiarygodna, jeżeli najpierw będziemy służyć temu człowiekowi, do którego absolwenci są posłani. Warto zaznaczyć, że tych uniwersytetów papieskich nie ma dużo w skali światowej. Oprócz tych uniwersytetów papieskich w Rzymie, mamy jeszcze w Europie w Salamance, ale to już dużo wcześniej od nas powstał, i w Polsce teraz, gdy chodzi o Europę. Jesteśmy z tego dumni, ale to zobowiązuje też do, bym powiedział, takie środowisko, do tej wiarygodności od strony naukowej. Zawsze zwracam uwagę na profesjonalizm, ale i także to zaufanie, którym obdarza nas Kościół poprzez papieża i Kongregację Edukacji Katolickiej, poprzez to zaufanie chcemy jakoś odpowiedzieć na te wyzwania i oczekiwania względem nas. Jest to możliwe, środowisko nasze naukowe jest coraz bardziej dynamiczne. Mamy bardzo dużo publikacji w czasopismach naukowych i punktacja też rośnie. W skali międzynarodowej bardzo wielu pracowników już jest w tych projektach badawczych albo w ramach umowy dotyczącej wymiany studentów, profesorów. Coraz więcej otwieramy się na środowisko zagraniczne, uniwersyteckie. Więc jest dużo, bym powiedział, nadziei. Są też i takie czy inne, bym powiedział, niedomagania, brakuje nam infrastruktury, chcemy to wzmocnić. Od strony administracyjnej, ze strony prawodawstwa państwowego tych wymagań jest coraz więcej, tej biurokracji, ale krok po kroku wspólnymi siłami to jakoś pokonujemy i uczelnia się nadal rozwija. Tym bardziej, że to jest wielkie dziedzictwo błogosławionego Jana Pawła II i całego zastępu profesorów, którzy w trudnych warunkach w okresie reżimu komunistycznego budowali ten gmach. I my chcemy to dziedzictwo podjąć i w sposób twórczy rozwijać.
Wspomniał ksiądz rektor o prawodawstwie państwowym. Chciałbym zapytać tak ogólnie, jak wygląda współpraca z rządem, z Ministerstwem Nauki? Czy tutaj czuje ksiądz rektor wsparcie, czy
Osobiście jako rektor widzę, że ta praca czy współpraca bardzo pozytywnie się układa. Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego ma swój klucz do finansowania poszczególnych uczelni. My też jesteśmy dofinansowani na zasadach uczelni publicznych, choć nie jesteśmy bezpośrednio uczelnią publiczną. Niemniej jednak z własnych środków też musimy dotacje na budynki, infrastrukturę też nakładać, inwestować. Natomiast poprzez udział jako rektor w Konferencji Rektorów Uniwersytetów Polskich czy w innych organizacjach uniwersyteckich mamy też spotkania. Ostatnio we wrześniu mieliśmy spotkanie z panią minister w Warszawie. Ministerstwo stara się komunikować, przekazywać te wszystkie uwagi, zasady związane z reformą szkolnictwa wyższego i staramy się o środki, o dofinansowanie zarówno z Narodowego Centrum Nauki, jak i innych możliwych grantów badawczych, bo tylko te uczelnie będą funkcjonować dobrze, które będą umiały pozyskiwać te granty. Ja wciąż osobiście jako rektor zachęcam pracowników naukowo-dydaktycznych, żeby się nie bali, żeby byli aktywni, żebyśmy mogli przetrwać. To trzeba po prostu te granty pozyskiwać i wtedy jesteśmy jako placówka naukowo-badawcza i dydaktyczna dobrze postrzegani i no niestety dzisiaj jest rywalizacja, punktacja i to dotyczy także uczelni, więc ministerstwo o tym mówi i nie boi się o tym mówić, a my po prostu te wyzwania chcemy podjąć, bo nie ma innego wyboru. Szkolnictwo wyższe czy granty naukowe nieco inaczej funkcjonują w Stanach Zjednoczonych, że bardzo dużo można pozyskać finansów od prywatnych osób czy firm. W Polsce czy w Europie się to jeszcze nie przyjęło, ale myślę, że coraz bardziej w tym kierunku musimy iść.
ksiądz rektor z racji zajmowanego stanowiska obecnie bardziej skupia się na pracy administracyjnej, natomiast no, jest też ksiądz profesorem i tutaj w tym kontekście też chciałbym zadać pytanie, bo dzisiejszy świat bardzo dużo mówi o wolności. To najlepiej takiej wolności, która nie ma żadnych, żadnych ograniczeń.
I także o wolności akademickiej. Czy nie wydaje się księdzu profesorowi, że no dzisiaj bardzo często ta wolność akademicka zatraca czasami to odniesienie do prawdy, znaczy do wolności poszukiwań badawczych, które jednak no, są ograniczone prawdą, prawda?
Proszę Państwa, tu jest bardzo ważna dziedzina, mianowicie uniwersytet z istoty swojej, powołaniem uniwersytetu jest poszukiwanie prawdy. I tu to poszukiwanie prawdy powinno być w duchu wolności i autonomii. Ostatnio jak premier był w Krakowie, właśnie mówił na Uniwersytecie Jagiellońskim o autonomii podstawowych jednostek w Polsce czy instytucji, a do takich należą uniwersytety. I proszę zauważyć, że tu jest pewnego rodzaju bezkompromisowość, natomiast gdy chodzi o specyfikę uczelni czy uniwersytetów katolickich albo papieskich, znam wiele uniwersytetów na Zachodzie i tam też miałem okazję studiować, gdzie stawiali taką dewizę, załóżmy w dziedzinie inżynierii genetycznej, że to poszukiwanie prawdy jest za wszelką cenę. I kiedy ze Stolicy Apostolskiej były tego rodzaju uwagi, że w tym poszukiwaniu prawdy także trzeba mieć na uwadze dobro człowieka. I z tym poszukiwaniem prawdy są też związane pewne zasady moralne, które nie mogą z zewnątrz niejako być narzucane, ale w ochronie o dobro człowieka czy pełny rozwój człowieka naukowiec, nazwijmy to umownie, też ma pewne ograniczenia, nie za wszelką cenę. Chodzi o to, że naukowiec nie może widzieć tylko fragmentu, bym powiedział, człowieka czy badanej rzeczywistości, tylko trzeba to widzieć też bardziej całościowo. Więc jako Uniwersytet Papieski wpisujemy się w tę misję poszukiwania prawdy i to jest zasadnicze zadanie i powołanie, bym powiedział, naukowców, ale z drugiej strony mamy też na uwadze takie czy inne, bym powiedział, uwagi czy zasady moralne, które uwrażliwiają naukowca i mówią w ten sposób, że ja nie chcę się odwoływać do totalitaryzmu, przecież to wszystko racjonalnie było bardzo dobrze zorganizowane i że już od strony, bym powiedział, humanistyki mamy pewnego rodzaju doświadczenie i nie możemy popełniać tych samych błędów, że człowiek ze względu na swoją godność wrodzoną, przyrodzoną, ma swoją wartość i nie może być środkiem do celu.
Ta niepowtarzalność, wyjątkowość człowieka, czy prawa człowieka. I to wszystko też musimy mieć na uwadze, że ja bym tu jeszcze odróżnił jedną rzecz, mianowicie nauka sama w sobie, ona zawsze poszukuje prawdy i powinna pełnić swoją misję, natomiast zastosowanie zdobyczy naukowych, tak to nazwijmy umownie, może być przez człowieka źle wykorzystane, nie zawsze dobrze ukierunkowane i tu trzeba wsłuchiwać się w głos mądrości filozofów, a w przypadku ludzi wierzących, czy na Uniwersytecie Papieskim, także w głos doktryny Kościoła, że się tak wyrażę, trzeba o tym mówić, czyli Urzędu Nauczycielskiego Kościoła. Niemniej jednak, jak powiedziałem wcześniej, sam papież, biskupi, pasterze potrzebują tego zaplecza intelektualnego, naukowego, tego wsparcia, że się tak wyrażę, ze strony naukowców i my chcemy właśnie to zadanie realizować i pełnić.
I na koniec zapytam, czego ksiądz rektor chciałby życzyć studentom i pracownikom Uniwersytetu Papieskiego?
Studentom pełnego rozwoju swoich talentów. Zawsze z entuzjazmem podchodzę do studentów, którzy są wyposażeni w różne talenty. Jedni może mają mniej czy więcej, ale jak się pracuje, to można zdobyć wiele rzeczy. Pracownikom dużo zdrowia, bym powiedział, i takiego większego zaangażowania, żebyśmy mogli się czuć jedną wspólnotą uniwersytecką, to co było w duchu dawnych uniwersytetów, gdzie ta relacja mistrz-uczeń bardzo dobrze funkcjonowała, żebyśmy na naszej uczelni, mimo biurokracji, o której wcześniej już tam mówiłem, i stosu tych papierów, potrafili zachować ten właściwy profil, tę misję uniwersytetu. I takie moje marzenie osobiste jest tego rodzaju, żebyśmy, to jest zgodne z myślą filozoficzną Jana Pawła II, Karola Wojtyły jeszcze, jak tu był w Krakowie, który mówił o uczestnictwie czy uczestniczeniu w życiu społecznym albo w tym wszystkim, co robimy. I to życzenie moje jest takie, żebyśmy my, właśnie my, tworzyli jedną wspólnotę uniwersytecką, zarówno pracownicy naukowo-dydaktyczni, administracyjni, pracownicy biblioteki i studenci, że to jest taka wspólnota, której przyświeca jeden cel, poznawanie prawdy, a jako uczelnia papieska, że się wpisujemy w tę zasadniczą misję Kościoła, tego Kościoła, który jest i powinien być obecny w życiu społecznym, tak jak to nam mówi Konstytucja o Kościele w świecie współczesnym.
Że Kościół ma swoją misję i w tym wszystkim tak samo jest wpisana misja uniwersytetu i z tego nie możemy rezygnować. Żebyśmy byli bardziej przekonani do tego, co robimy i z większym entuzjazmem, zaangażowaniem śmiało wchodzili w nowy rok akademicki. Szczęść Boże całej wspólnocie Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła II.
Bardzo dziękuję księdzu rektorowi za rozmowę.
Dziękuję bardzo.